Siemano widzowie, z tej strony iPowered. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać legendarne wyzwanie szóstego tygodnia w Fortnite, w którym musimy zadać obrażenia z broni prowizorycznych, ale na wstępie zachęcam was do używania mojego kodu w sklepie iPowered i zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem. A bronie prowizoryczne to jest na przykład taki karabinek, który ma pompa, pistolet maszynowy i do tego mamy jeszcze łuk i zwykły pistolet, ale nie udało mi się go znaleźć. Idziemy podjechać do typa, bo mnie strasznie denerwuje. To to jeszcze legendarna skrzynka jest. R P G. Dobra. No. Także jak widzicie, jedyne co wystarczy zrobić, to ładować sobie takich ziomków i wyzwanie nam się zaliczy. Także ja już dziękuję za oglądanie. Stage to są dwa i pół tysiąca, pięć tysięcy, siedem i pół tysiąca, dziesięć tysięcy i dwanaście i pół tysiąca. Do tego wyzwania. A ja już dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko.